Siema, siema widzowie, dzisiaj razem z kolegą, projektantem ze Sketch robimy sobie walkę. Mamy 22 serca i mamy zaledwie 4 sloty.
A
Jak widzicie, ja mam takie itemy, może on nie wie.
nie.
Na to nie zwracajcie, to była wcześniejsza próba, ale tych nie będę używać. Zjeść można dopiero po wygranej walce. A w sumie teraz to zjem, bo nie mam głodu.
Nie byłoby. Nie byłoby, gdybyście mi dali lajka i suba.
No mi też, <laughs> bo to jest mój wielki powrót. Z tego serwera, w sumie creative serwera, powstanie jeszcze parę filmów, więc wyczekujcie, bo jeden będzie szczególnie mocny, zwłaszcza dla pana kolegi.
Okej, zaczynam
Chwila.
spać. Siemka widzowie, dzisiaj będę grać w Bedrockowym.
Nagrywam jak coś.
Minecraft zainstalowałem, co nie. To zaczynam się bić.
Dzień dobry, już jestem, bo musiałem sobie przetegować parę rzeczy. Zjeść można tylko po wygranej walce i 3, 4.
Nareszcie. Spodziewałem się. Papa. Kurde.
Ojcz, problem z tym? To ty na mnie tak ruszasz? Jesteś zły.
Co, zawsze jestem.
Jestem mistrzem strzelania z łuku. Nie umiem trafić.
Dobra, jestem
Ojcz, brat się pali. Nie?
Minecraft.
No jest, wygrałem.
Ja
Każdy z nas ma po 5 żyć, więc aktualnie pan kolega ma 4, a ja mam 5. Co ty tu robisz przy tych command blokach?
A chcę sobie dać. Ile masz serduszek?
20.
Aha, bo
I mieliśmy od razu walkę toczyć.
kiedy umieram, to mi się usuwają serduszka.
No tak się dzieje. Wtedy musisz sobie na nowo dać. Szybko ta walka się skończyła moim zwycięstwem. Ja mam po 4 życia, on po 5. Ma być kilkuminutowa przerwa techniczna, gdyż chłop sobie nie mógł poradzić z Health Booster. Dobra, bijemy się.
Okej, no to co robię? Okej.
Do 5 żyć. Teraz ty masz w sumie 4, bo sobie zginąły. Ale nie, nie, ja muszę się zregenerować. Nie, nie. Dobra, 3, 4, tu, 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 tu.
Kurde, moje perełki nie działają.
Zadają ci, pamiętaj, że perełki zadają obrażenia. Oj! Robi się niebezpiecznie. S? S. Chłop jest teraz w defensywie, ponieważ ja go zaraz zabiję.
<laughs> Umarł od pełki. Ja mam 5 życia.
Ja
Projektant ze Scratch ma. Ile tam? A, ta, 3.
nie wiem. Ja lubię grać na 10 serc.
Ale ty mi i tak nic nie zadałeś, więc to było dla ciebie na minus. Nie!
Jak ty 10 serduszek mi zadziałeś?
Zadziałeś. No teraz ty masz jeszcze weaknessa, więc mi mniej zadajesz.
Zadziałeś. Aha.
Ja jestem taki upośledzony w tym strzelaniu z łuku. Chociaż projektancik ze Scratch jeszcze bardziej. Chodź tu.
Dlaczego nazywam?
Jest! No jak będzie 5, 2 życia. Jak będzie miał jedno życie, to ja usuwam sobie wszystkie takie serduszka i mam te 10 serc.
Kurde.
A ja mogę go teraz sobie spokojnie zacząć strzelać. Oj! Padłem i...
Ja cię...
Ile masz serc? Znaczy, ile masz życia? Jedno, co nie?
Mam 3 serduszka.
Ale w sensie chodzi o ilość żyć.
Mój... Nie, 5, 2.
A, no to jeszcze nie używam sobie tego. Hej, w tym momencie pragnę zaznaczyć, że wygrałem tak w sumie. No ale wtedy o tym zapomniałem, XD. <laughs> Hej, tak w sumie to pragnę zakończyć ten filmik. Dziękuję wszystkim za oglądanko, dziękuję, do widzenia, papa. Widzimy się w następnych filmach.